Cześć, witam Was serdecznie na kanale Smakowite Dania i zapraszam na przepis na szybką masę kajmakową. Masę na bazie mleka w proszku, cukru, margaryny. Taką masą możemy przekładać ciasta, wafle, torty. Jest pyszna. Zapraszam do wypróbowania. Przygotowanie masy kajmakowej rozpoczynamy od roztopienia w garnku na małym ogniu dwóch kostek margaryny. Następnie dodajemy mleko w proszku i bardzo dokładnie mieszamy, aż się rozpuści. W dalszej kolejności dodajemy cukier i cały czas mieszamy, żeby masa się nie przypaliła. Jeżeli powstanie grudkowata, serowa konsystencja, nie należy się przejmować, należy cały czas mieszać do uzyskania gładkiej masy. Następnie masę zdejmujemy z ognia i lekko przestudzamy. Dodajemy żółtka i całość bardzo dokładnie miksujemy. Tak przygotowaną masą możemy przekładać torty, ciasta czy wafle. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na stronę smakowite dania kropka blogspot kropka com.